Cześć, witajcie na kanale Detektyw Radzi. W dzisiejszym vlogu omówimy, jak można samemu wykryć zdradę drogą elektroniczną i co Wam do tego byłoby potrzebne. Dlatego zapraszam. Na samym początku chciałbym tylko przypomnieć o konkursie, który nadal trwa. Wystarczy zasubskrybować kanał, aby brać udział w tym i kolejnych oczywiście konkursach. Dlatego nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, czy dzwoneczkowy być na bieżąco, łapce w górę, aby kanał się rozwijał i bym wiedział, że odcinki faktycznie Wam się podobają i są potrzebne. Możecie również w komentarzach pisać, co by Was ewentualnie interesowało, jaka konkretniejsza tematyka, czy jakieś bardziej wyszczególnione punkty. To z pewnością do tego się też odniosę i postaram się w jak najszybszym czasie sprostać Waszym wymaganiom. W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o możliwościach elektronicznego nadzorowania, czy to partnera, partnerki, męża, żony, wiadomo, bądź też dzieci. Dlatego, że dzieci również są bardzo narażone w dzisiejszych czasach, jeśli chodzi o strefę wirtualną, czyli internet, bo nie macie pojęcia i z pewnością wielu z Was nie ma tak dużo wolnego czasu, aby móc to wszystko nadzorować, a tego jest oczywiście mnóstwo do, do tego nadzoru, do, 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 do pilnowania, bo tych stron jest po prostu ogrom, różnych portali i tak dalej. Tak samo osób, które na tym, na tych portalach, stronach są. I żebyście mieli większą też pewność, czy aby wasze dziecko ma właściwy kontakt z właściwą osobą, tak? Bądź w razie W, gdyby ten kontakt nie był właściwy, aby mieć dowód na to, w jak najszybszym czasie mieć ten dowód na to, że, to, że wasze dziecko może być pod jakąś presją kogoś niewłaściwego, czy ten ktoś w niewłaściwy sposób do czegoś próbuje nakłonić wasze dziecko. Dlatego te urządzenia, które zaprezentuję, te, dokładnie to programy, które zaprezentuję, są w zasadzie mają szeroką gamę, tak? Bo zarówno jak i do, do nadzoru dzieci, ale również, co też na pewno znajdzie się szeroka gama osób, do nadzoru żony czy męża, bądź partnera, partnerki przed jeszcze, jeszcze podjęciem ślubu, bo i takie zlecenia też się trafiały, że panie czy panowie chcieli dowiedzieć się, czy, czy aby ta osoba jest z pewnością wierna, tak, na przykład, bo, bo nie do końca mieli jakąś pewność, tutaj coś im nie pasuje, mają jakieś swoje takie dziwne przemyślenia i chcą się upewnić. Zdarzały się takie przypadki, no ale też oczywiście mówimy o przypadkach, gdzie jesteście już w tym związku małżeńskim i, i chcecie też mieć tą jakby większą pewność, tak, czy ten związek jest nadal w tych ramach y, takich zgodnych i, i bez, bez jakiegoś cienia wątpliwości chcecie mieć informację o tym, czy związek jest nadal taki jak na początku, czyli bez skazy i bez jakiegoś ewentualnej, bez jakiejś ewentualnej wątpliwości co do niewierności, tak, jednego z partnerów. Dużo pytań, które pada ze strony klientów, czy można nadzorować, czy jest sposób, aby nadzorować. Oczywiście są sposoby, aby nadzorować, e, chociażby e, drogą elektroniczną, ale tutaj skupiamy się na, w tym odcinku skupiamy się na komputerach. I do tego na przykład byłby bardzo dobrze e, ustawiony SpyLogger. E, bardzo dobrze ustawiony, to już tłumaczę dlaczego bardzo dobrze ustawiony, dlatego że jeśli chcecie mieć pełną gamę, e, akurat ja posiadam SpyLoggera, który e, jest to oczywiście nic innego jak, jak zwykły pendrive tak naprawdę, na którym znajduje się program. Link do opisu tegoże programu i jego sposoby działania, specyfikacji i tak dalej oraz samej cenie macie w linku w opisie, także zachęcam. A, a to jest nic innego jak zwykły pendrive, na którym jest oprogramowanie. I teraz tak, spyloggery są przeróżne, ponieważ możecie dobrać sobie, czy wy potrzebujecie pełnej gamy tego spyloggera, który kwotowo, wiadomo, ma swoją tam e, granicę, bądź może potrzebujecie tańszego spyloggera, który będzie Wam pokazywał tylko pewne tam czynniki, czynności, tak będzie mógł wykonać. E, za pośrednictwem spyloggera możecie wykorzystać na przykład kamerę wbudowaną w laptop, czy, czy tak samo mikrofon wbudowany w laptop jako podsłuch bądź wizję tego, co się dzieje na żywo w otoczeniu, bądź to, co słychać w otoczeniu. E, a na przykład ten spylogger, którego ja używam, on ma pełną gamę funkcji, więc tutaj możemy nadzorować maila, możemy nadzorować wszystkie ruchy na klawiaturze, możemy nadzorować rzuty ekranu oczywiście, które robią się na przykład po sekundzie, dwóch, trzech, po minucie, jak, jak chcecie, dlatego że w ustawieniach sami decydujecie o tych parametrach i też sami decydujecie, czy chcecie, aby to było gromadzone <clears throat> na przykład w katalogu tego ukrytego programu na tym, powiedzmy, zarażonym komputerze, czy ewentualnie, żeby te dane były przerzucane na adres mailowy, który wy wskażecie tam w tych ustawieniach, zanim go uruchomicie. Jedna i druga opcja jest fajna, tylko że po prostu jak będziecie mieli to przerzucane od razu na adres mailowy, no to w tym momencie na pewno Czas, który byście stracili, powiedzmy, czy musieli poświęcić na, na ściąganie tych danych po kilku dniach, no to troszeczkę na to zejdzie jednak i też musicie przygotować odpowiedni dysk e, pamięci, aby, aby to pomieścić te dane, bo jednak te dane będą troszeczkę ważyć, tak? E, no i niestety ten czas przesyłu tych danych też będzie spory. Chyba żeby robić to codziennie, jak do tego by ktoś miał dostęp. Dlatego SpyLogger jest urządzeniem, który może nadzorować w pełnej gamie, w pełnej gamie może nadzorować ruchy na klawiaturze, może nadzorować adresy, czy adresy całego maila, tak? W zasadzie może nadzorować też to, gdzie ktoś wchodzi, na jakie strony oczywiście i tak samo robi te zrzuty ekranu. Plus to, że można wykorzystać mikrofon jako podsłuch, który jest zamontowany w laptopie na przykład, czy tak samo kamerę jako wizję na to, co się dzieje w otoczeniu. E, więc to jest pełen zakres bynajmniej Spyloggera, jeśli o niego chodzi. Urządzenie nie jest drogie tak naprawdę, a może Wam posłużyć na długi okres i w łatwy sposób możecie sami sobie odpowiedzieć na Wasze pytanie, które Was ewentualnie męczy, czy Wasz partner, partnerka e, mają jakieś skłonności do tej niewierności e, i może Wam to ewentualnie pomoże. Kolejnym punktem, oprócz tego Spyloggera, jest rzecz, która może Wam też pomóc, a mianowicie, no, jeśli na przykład chcecie mieć nadzór nad komputerem Waszego partnera, a no, czy też partnerki oczywiście, żeby nikt tutaj nie poczuł się, że tym bardziej na, na, na panów tutaj jest temat, nie, dobrze, niech będzie, że to partnerzy i partnerki, czyli ogólnie na waszą drugą połowę chcecie mieć nadzór tego komputera, no ale nie możecie wejść do tego komputera, nie możecie się zalogować, bo to, że odpalicie ten komputer i dojdzie do, do planszy, gdzie podaje hasło i wy wtedy wepniecie ten, tego Spyloggera i powiedzmy go uruchomicie, bo poniekąd jakoś to tam można zrobić, powiedzmy, oszukać tak w tym momencie tego Spyloggera, no ale on tylko do tego momentu będzie nadzorował, a potem już nie, no bo jak dopóki nie wpiszecie tego hasła i loginu, no to no to nie, musicie, musimy mieć to hasło, login, bądź trzeba przejść ten, ten, ten login i hasło, aby po prostu wejść już bezpośrednio na konto tejże osoby, którą chcecie nadzorować. I do tego na przykład jest coś takiego jak urządzenie, które łamie te, te hasła. No oczywiście też nie jest to nic innego jak zwykły pendrive, który tak naprawdę ma w sobie program. Oczywiście link do tego programu również znajdziecie w opisie. Jest to program, który ma e, wykonać operację obejścia tego hasła. E, w jaki sposób? Nie pytajcie, dlatego że e, dla mnie jako nieinformatyka rasowego jest to czarna magia, ale rozumiem ten program poniekąd na tyle, co jest opisany.
I jak najbardziej jest skuteczny ten program, ponieważ banałem jest użycie go. Po prostu przed włączeniem komputera musicie go podpiąć. Musicie podpiąć tego pendrive'a, włączyć, uruchomić komputer i oczywiście na pierwszej planszy, która się pojawi, zazwyczaj są podane, czy to jest F jeden, F dwa, F dziewięć, F dwanaście, F dziesięć, aby wejść do BIOSa tak zwanego. Każdy ma różne komputery różnych firm, albo Wam pokażę na, przy uruchamianiu, którym klawiszem wchodzi się do BIOSa, bo to jest po prostu taka plansza, która dosyć szybko się pokazuje, tam przez dwie sekundy może. Możecie na Google sprawdzić, którym klawiszem w Waszym sprzęcie wchodzi się do BIOSa. Tylko że to jest na samym początku i po prostu dobrze jest, uruchamiając komputer, dobrze jest naciskać już ten klawisz kilkukrotnie, żeby mieć tą pewność, żeby nie przeskoczyło nam ta, ta, ta możliwość przejścia do BIOSa. Jak wejdziecie już do tego BIOSa, to w tym momencie trzeba wejść w pierwszą, bodajże tak, pierwszą zakładkę i tam, żeby uruchomić to za pośrednictwem, żeby komputer uruchomić za pośrednictwem pendrive'a. Nie płyty głównej, gdzie jest nagrany system operacyjny, bo wtedy wyskoczy Wam ta plansza, gdzie trzeba wpisać hasło. Trzeba uruchomić komputer za pomocą e, pendrive'a i w tym momencie, jak klikamy, żeby za, za pomocą pendrive'a, zapisujecie dane i żeby uruchomił się od nowa, uruchamia się od nowa komputer, dalej jest to podpięte oczywiście i w tym momencie e, urządzonko, czy dokładnie program już sam robi wszystko po swojemu, wy tylko patrzycie, co się dzieje i, i nagle ku waszemu zdziwieniu okazuje się, że komputer się cał, za, y, loguje. <clears throat> I bez żadnych przeszkód, bez żadnej jakiejś ingerencji zewnętrznej, on sam po prostu przeskakuje to hasło i w tym momencie możecie spokojnie zalogować e, albo zainstalować tegoże właśnie Spyloggera na tym urządzonku, które chcecie nadzorować. Mam nadzieję, że odcinek był dla Was przydatny. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście macie do tego komentarze, albo żeby być bardziej e, niejawnym, e, tutaj nie, nie chcieć się wykazywać, e, bo ktoś może zauważyć Waszą osobę ewentualnie, e, że zadajcie pytania na kanale detektywistycznym, to w tym momencie macie do tego numer telefonu bądź adres mailowy w opisie e, pod filmikiem. E, Nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji kanału, tak, czy też daniu dzwoneczka, aby być na bieżąco, łapka w górę, aby się kanał mógł rozwijać. Konkurs nadal trwa, pamiętajcie o tym. Mam nadzieję, że uda nam się go, powiedzmy optymistycznie, do końca wakacji rozwiązać. Zostało już niewiele do tych stu subskrypcji. Mam nadzieję, że, że faktycznie to rozwiążemy, bo dlatego, że kolejne nagrody czekają i kolejne konkursy czekają. A my co? A my się widzimy za tydzień w takim razie. Cześć!